Ale Ty, Matko, wszystkich obejmujesz. Wielkie cuda czynisz, dobroć okazujesz. Co mówisz, to czynisz w różnych stronach świata. Tak było przez wieki i trwa tak przez lata. Upominasz naród w Fatimie, w Licheniu, a także w skromnym sanktuarium, właśnie tu, w Wieleniu. Tyś Matką Chrystusa, najjaśniejsza Panna, świecisz nad ojczyzną, jak zorza poranna. Boża Rodzicielko, wszystkich pereł warta, wyganiaj zło z rodaków, straszliwego czarta. Ucieczko grzeszników, Matko dobrotliwa, niech Twój kult się szerzy, niech wiara ożywa. Pochylamy czoło nad Twoim obliczem. Nie opuszczaj nas, Matko, bardzo na to liczę.